Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł, a dzisiaj ze mną jest oczywiście Yoshelka, Ren i Bertbert.
Hejka!
Hello.
I dzisiaj robimy hasta la vista, nie hasta la vista, tylko hasta, hasta la vista oczywiście,
Os oczywiście.
Dla V-ista.
ale nietypowe, bo będą e, skutery wodne i radiowozy.
Na wodzie.
A jak chcecie być na bieżąco, pamiętajcie, subik, łapka i komentarz wsparcia, dokładnie.
Żeby tytuł wybrzmiał.
Mhm, dokładnie.
Dobra, słuchajcie, no to lecimy. Oczywiście pewnie będą standardowe drużyny. <laughs>
Tak, z tego coś innego się spodziewać.
Nieważne, kto kiedy dołączył, nieistotne.
Ale dlaczego tu nie ma opcji wyrównania drużyn?
Ale już widzę nawet, nawet jest... Już widzę, sześćset szesnasty level, Berbertos i moja postać, nie? Pokazana. No to już wiadomo, że tak.
<laughs>
Bo powiem tak, daję coś
Oczywiście.
Tak.
za siebie.
Ja już tutaj gotowy.
Dobra, okej.
Ja chciałem powiedzieć na początku, ja jestem hakerem, czyli na tym, na, na tym motorku.
Dobra, czekaj, zobaczmy, kim będziemy. Atakujący, czyli policjanci.
No.
Dobra.
Mm.
Na skuterku wodnym.
Policjantami jesteśmy.
Dobra, słuchajcie, ogólnie kwestia wygląda tak. Bertbert, e, sierż, sierżancie Bertbert, e, słyszałem radiowo-, ten, do
Ty już siedzisz?
Czekaj, to, to ja muszę strój zmienić, chwila.
radiowozu szybciutko.
No.
E, skuter, ten skutery wodne w kanale.
Szybko, odpalaj to.
O nie, mój, mój sweterek, mój
Skutery wodne w kanale.
O.
Musimy je zatrzymać.
sweterek taki
A szybko odpalaj to.
Musimy je zatrzymać.
zmoknięty, kto mi to wysuszy?
W sumie nie wiem, czy to jest... Ej, to bardziej hasta la vista, czy policjanci kontra yy, złodzieje skuterów wodnych? Nie
No
Załóżmy, że
wiem.
Skuterki.
mix.
załóżmy, że remix tych dwóch, dokładnie.
A mamy bronię?
Remix, dobra.
Nie mamy broni.
Nie, też nie mamy broń, mamy tylko skutery.
Co
Znaczy mamy...
Dobra, czekaj.
macie?
Mierzymy tutaj prędkość.
<laughs>
Suszarkę dajemy i mierzymy prędkość.
Dawaj, robimy to.
Uwaga, jadą, jadą, jadą.
Mierzymy im prędkość.
<laughs>
Siu! No halo.
Dobra, zatrzymaj, wsiadaj, radio...
Dobra, ewidentnie za szybko, dobra.
Wsiaduj, wsiaduj!
Ja chcia-, chciałem ep-,
Ewidentnie za szybko.
Zatrzymać ich!
E,
chciałem epicki skok zrobić, no, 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 no.
niestety to tak nie działało.
Tak się, tak się kończy pokazywanie bu-
I damy epicki skok. Dobra, zaraz zajadę drogę, zaraz przejadę Joszelkę.
E, chyba siebie przejedzie.
Chyba się uda. Jest, udało się!
Czekaj, mój skuterek dalej jedzie!
Szybko zawracam.
<laughs> No nie no,
Dobra, dam ci wsiąść na skuter.
Mój
Oj, oj, oj.
dobrze, Bertbert musi mnie gonić.
skuterek!
Zrobimy, zrobimy uczciwie, jak skuter na wodzie, to damy mu wsiąść.
O, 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 o.
Skuterek.
Nie, dobra, nie mogę jechać po wodzie, bo jesteśmy wolniejsi.
Dobra. Nie możesz.
No nie, nie, po wodzie nie, po wodzie nie, po wodzie jest dupcia.
Ja nie, ja nie mogę po lądzie jechać w takim razie.
O nie.
<laughs>
No ty nie możesz, no nie dasz się.
No tak, oni, oni nie mogą po lądzie, my nie możemy po wodzie. Dobra, Bertbert, rozjedź go, bo już zbliża się do mety.
Nie, dobra, bo Ren się sam wywalił i chyba trzeba mu
Prawdopodobnie. Gdzie ta meta? Tam jest gdzieś.
No bo Yoshelka, weź mnie, weź mnie.
skuterek do wody chyba.
Hamuję! Dawaj, chodź.
Ech.
No poczekaj, Paveł!
To poczekaj!
No miał, miałeś dać wsiadać.
Tam jest meta już!
Ale chwila, trzeba uratować skuter Rena, no.
Ale ty siedziałaś na motorku. Na skuterku.
Dobra, jedziemy.
No i oni mogą we dwójkę jechać, co?
Dobra, dobra.
No tak, oczywiście!
Bo pokazałem mu brzydki palec i mnie pokarało od razu.
Blokada! <laughs>
Dobra, trzeba ich do wody.
Szybko do wody, szybko do wody.
Ej, co jest?
O, o, o.
Do wody wyskoczyli znowu.
Tylko ty kieruj.
Dobra, wsiad...
<laughs> Dobra, zatrzymać!
To ja nie mogę cofnąć.
F B I!
Muszę wysiąść.
No, Bert, Bert! Dawaj ich!
Na razie.
Ej, bo tam meta jest! Szybko rozjedź!
Gdzie jest meta? Nie widzę mety.
No tutaj! Nie widzisz tam za tym, za tym pociągiem!
Yy, meta jest blisko.
Dobra, stać, szeryf.
<laughs>
Dobra, jest na skuterze, jest na skuterze, blokada!
O nie!
No ale wstać i tak już na
Potknął się.
Trzymać.
murku. Nie no.
Jest za blisko!
Paweł!
Za blisko już jest!
Daj wstać chociaż.
Co daj wstać? Ej, bo oni biegną, zatrzymać ich powiedziałem!
<laughs>
O nie, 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 Yoshi, nie, nie,
Czekaj, rozpędzę się.
No poczekaj chwilę.
nie, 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 nie. Ej, nie mogę ruszyć.
Rozpędzam się.
Dobra, poczekałem.
Czekaj, wezmę... Dobra, wysiadamy.
No ale paruwo, co to miało być?
Aresztowanie.
Ej, nie mam paralizatora.
Aresztowanie.
Oni mają paralizator.
No oddaj mi to.
Stop!
Czekaj, bo wsiadam.
Łeb! Łeb!
Czekaj, no ale nie, nie kop mnie, proszę, nie kop.
Znowu będzie, znowu będzie,
Łeb!
Nie kop.
znowu będzie tak jak robił to.
Chodź tutaj!
Ten człowiek jest niemożliwy.
No nie!
Wracaj! Powiedziałem!
Gdzie jest Paweł?
Wbijam.
Yoshelka mnie potrąciła!
Dobrze, Yoshelka. O to chodziło, o to chodziło.
Chodź tu!
Ajajajajaj, no nie.
Taki był plan.
Ała, podwójny!
Kopią, kopią! On już...
Ale co to ma być?
Mamy przesrane, on już ma tego!
Co?
Jeszcze nie mam.
Co za parówy?
Dobra, biegnij! Szybko!
Co za parówy?
Zatrzymaj! Zanim weźmie Ruinera!
A?
Dobra,
Bierz to.
Oj.
Bert, Bert. E, zawracamy! Zawracamy!
Szybko.
Odwrót!
<laughs>
Odwrót! Taktyczny odwrót! Manewr dupcia!
Trzeba mu zabrać tego ruinera.
Szybko!
O kurde. O kurde, bele, dobra, żartowałem, żartowałem.
O, dawaj to. Dawaj go.
Dobra!
Tylko musisz trafić.
Spokojnie! Nic się nie dzieje!
A czemu go nie trafiasz?
A, będzie dobrze,
To jest moje pytanie.
Żartowałem.
spokojnie!
Bo to jest... Co? Nie!
Dobra, drzwiami go.
Dawaj, Bert, Bert!
Rakieta! Szybko rakieta!
Nie pchaj mnie, Paweł.
Dawaj!
Nie wierzę, teraz ja jestem...
Nie tak daleko!
Wow! Uważaj! Strzela rakietami! Ej, co, potknąłeś się, Bert, Bert?
O!
Jest!
Tak, potknąłem się.
Bertbert się potknął.
Jest!
Dobrze.
Ja nie mogę, dobra.
Utopiłem się.
Okej, dobra,
Jest!
Dobra.
słuchajcie, zamiana w takim razie.
Dobrze, udało mi się powstrzymać ich, żeby cię, żebyś dobiegł.
Ty, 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 ty. Ty, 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 ty.
<laughs> Zamiast biec za
<laughs>
Wjechałam w Pawła.
Renem, to ja pobiegłem za Yoshelką, żeby ją kopać, nie?
Współpraca.
No bo ja w ciebie wjechałam autkiem.
A, faktycznie, no tak było.
Już nie
A mnie
Tru, tru, tru
pamiętasz.
biłeś mnie wcześniej, więc myślę, że to jest trochę przyciąganie struny i wykorzystywanie uprawnień
stary.
No, totalnie.
funkcjonariusza.
Zresztą trochę walczyliśmy o pojazd.
Uuu, jaki ładny kolorowy skuterek.
<laughs>
Bert, Bert, chyba go pożyczę. Ty weź białego może, co?
Ej, bo mamy gdzie się... Czekaj, gdzie mamy być? Za rampą. Za
Dobra, muszę się zmienić.
O.
rampą.
O, hop. Dobra, bierz Bert, Bert, jedź.
No, musimy do lewej, nie?
Czekaj, bo na główkę skoczę.
Tam, bo tam rampa jest.
Dobra, ja śmigam już, ja już śmigam.
Dobra, ho. Ho,
E, musimy się
Idę.
ho, ho.
rozdzielić, tak będzie najbezpieczniej.
Idę, idę.
Aha!
Jadę.
Dobra, jedź, jedź. Nie, nie problem, nie ma problemu.
Go, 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 Power Ranger.
<laughs>
To ja zmierzę prędkość, jakby
Coś?
No Paweł, czemu mnie zostawiłeś?
co.
Co to ma być?
Nie no, bo się rozmnożyliśmy teraz.
Ej, to tak, że możesz być w tej budce, znaczy <laughs> w połowie
Dobra, jestem.
Czemu radiowóz w wodzie stoi?
autobusu.
Nie wiem, jakiś tak tam sobie stoi.
Tak się zrespił. Tak się zrespił, man.
Jak tak można było zrobić?
Tak się zrespił.
O, czekaj, co za prędkość? Prędkość jest za duża. Halo, za duża
Tak?
Dobra, bierz
prędkość.
Ogólnie chcę powiedzieć, że w tych
zielonego.
Przepraszam, to jest droga e- ekspresowa sto
kanałach...
Bo zielony to am-,
dwadzieścia.
Tak, to jest ekspresówka wodna.
zielony amator.
Ale pewnie nie trafię.
Dobra, patrz jak fajnie se płynę.
O, witam pana skuterowca.
Nic mi nikt nic nie robi.
<laughs>
No ale co to za hamowanie?
A. No muszę przyhamować, bo, że, bo byś prawie we mnie
<laughs>
No co za tryhard.
wjechała.
Ale co za
Jaka hajt, hajt?
Kuźwa.
tryhard.
Hajt, hajt, co tam, co?
Ja myślałem, że ty zwolniłeś taktycznie, a to jest...
No.
I tylko zatrzymało.
<laughs> Ej, tu jakiś rower leży.
No jaki tryhard?
Nieprawda, zostaw mnie, Joszelken!
Oj, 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 nie, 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 nie.
<laughs>
Nie.
<laughs>
E, proszę mi dać wstać.
Dobra, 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 czekaj, czekaj, będzie dobrze, będzie
Chodź tu, chodź tu, paruwo.
<laughs> Nie!
dobrze.
Bert, Bert!
Jak, wró- jak wrócisz z tego?
Chodź tu,
Dobra,
Bert, Bert, chodź!
paruwo.
pomogę ci.
O.
Przejedź go.
Skuter potrzebny jest.
<laughs>
Dobra, wsiadaj! Jedziemy!
No spokoj, co dalej? <laughs>
<laughs> Wyno-
Joszelka, nie wolno tak.
Joszelka, nie jesteś w innym teamie.
O, o, o.
Dobra, idę się schować tutaj. Ja tu mam tylko wózek sklepowy.
I need this.
Ej, pod... No przestań, Joszelka! Ja wstanę i ci wkopię, chodź.
Czekaj, bo muszę sobie powtórkę zrobić.
Pomogę ci, Berber.
Sama...
O, o, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Nie, nie odpływaj na drugi brzeg.
Mi przedtem pomogłeś.
Zostaw mnie! O, masz skuter!
Bo on wsiada.
Dobra, czekaj, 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 Bert, Bert! Ej, potrącił mnie!
Oj, oj, oj. To był przypływ, przypływ wody.
No poczekaj, proszę pana.
<laughs>
Proszę siąść.
Dobra, czekaj, czekaj!
Zabieram.
<laughs>
Nie no, co to ma być?
Dobra, no tu nie, tu tego nie ruszycie. Dobra, jadę tędy.
Moja postać w ogóle ten...
Ten się wam trochę jara chyba.
Ja nie mogę. Co się jara trochę się? Chodź tutaj,
Ten zielony.
Dobra.
wracaj!
Dobra, wracam.
No co mi, co mi sprzedałeś kopa?
No nie macie, nie macie tu skąd
Chodź tu.
Muszę sobie skuterek
wołałeś.
Chodź tutaj, daj mi auto.
Ty.
Ała! Co się dzieje w ogóle?
Ej, bo ona... No potrąci mnie znowu!
Ja
Jakim cudem cię potrąciłem, biegnąc, jadąc przed tobą?
Ja nie mogę.
Wytłumaczysz mi to? Masz.
Wypad!
Pomogę wam.
Policja! Wypad policja stąd!
No ale Bertbert wziął sobie drogi.
Czekaj! O, o, dobra, dobra,
<laughs>
Zatrzymaj Bertberta.
dobra, dawaj!
Dobra.
Jest skuter! Wsiadaj!
<laughs>
Wsiadaj szybko!
Jedź, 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 jedź!
Go, go, go!
Jedź.
Jest, jedziemy!
No ale pojechali.
Jest! Pokaż paluszka, pokaż paluszka, Bertbert, bardzo ładnie! Ja też pokażę!
O nie, o nie, o nie!
Dobra, wjedziemy!
Ale Bertbert przeleciał.
Bertbert, prze... wybuchnie! Uciekajcie!
Nie wybuchnie nic.
Co nie wybuchnie nic?
Ej, no co ty robisz?
<laughs>
No ty parówo, co za oszukista.
No run, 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 Forrest run.
Paweł też przebiegł.
Przepraszam, ale Ren y, zablokował całą drogę.
Ej, skoro dało się przejść, to nie zablokowałem.
Zostawcie mnie.
No czemu od pasażerki wsiadasz?
Co za...
No, debele.
O, wybuchło.
Ała, ała, ała.
Co za parówa.
<laughs> Ej, gdzieś ty tak uciekł?
Sama jesteś paruwa.
Proszę wysiąść, przepraszam bardzo.
Nie, nie mogłem odpalić nawet tego.
No ty łobuzie jeden! Oszukujesz!
Co?
Ej, co?
<laughs>
Nie wolno tak!
Sam jesteś nie wolno tak.
No kopnął mi. Wypadł!
Nie, cię, nie kopnąłem cię, Joszelka!
Nerwica!
No, proszę, proszę się przesunąć.
Patrz, co on robi, no ja nie wiem, jak on tak
Nerwica!
Proszę się przesunąć.
spamuje, no. Poświęć się, poświęcę się.
Jak się strzela? Tak się strzela, dobra.
Nie!
<laughs>
Nie!
Walka byczków.
A.
Nerwica, dobra, jest, udało się!
Ja nie rozumiem, jak on to spamuje.
Wyczyściłem!
On musi, nie wiem, mieć wyćwiczone palce. Nie będę, nie będę dociekliwy.
Nie! No
O nie.
Puru, pu, pu, pu.
Yoshelka, no Yoshelka oszukała!
Co ty oszukałeś?
<laughs>
Oszukała nas! Zostaliśmy oszukani, Bertbert.
Nie
Ja nic nie widziałem.
Policjanci nie powinni tu wchodzić w ogóle.
zostali oszukani.
Ja nic nie
Sami jesteście powinni
No.
widziałem.
wchodzić. Ja,
Gdyby
Ja nie mogę, no.
ale...
autor mapki nie chciał, żebyśmy tu wchodzili,
To
Dobra, słuchaj,
zablokowałby nam wejście.
by nam...
Bertbert, tryhardujemy teraz.
No.
Totalny tryhard.
O nie.
Ale
Tryhard, a ja wam, a
Tryhard.
dobrze wiesz, że ja skuterkiem nie
ja wam skuterek
Dobra, nie, try soft.
umiem.
spychałem do wody.
Ne najgorszy mode.
Try soft.
Ja wam
<laughs>
Najgorszy.
skuterek spychałem do wody, a wy mi
Ale Paweł i tak już miał
Try softujemy.
tak.
tryharda.
Try softujemy teraz, tak?
Skuterek do wody spychany był, no nie.
Dobra.
Trysoft? No dobrze, dobrze.
Dobra, Paweł, załóż strój szeryfa.
Dobra, spokojnie.
Ale to już ma.
Tam jesteś szeryf, nie mam takiego stroju.
Ale masz mokry kupraczek.
Ja unikam takich strojów.
<laughs>
<laughs>
Dobra, Bertbert, włącz syrenę, jeżeli nie włączyłeś. Pod E.
Dobra.
Nie pamiętasz.
A nie pod F?
Czekaj, mam plan jeszcze.
F bardziej działa. Ale tyłem nie płyń.
Nie, ale T cztery jeszcze lepiej.
<laughs> F cztery jeszcze lepiej działa. Zdecydowanie.
Zatrzymać się powiedziałem! Jestem tutaj jak Tango i Cash jesteśmy, Bertbert.
Dobra.
Zatrzymać się.
Eee, to
W tym filmie.
Dobra.
ja sobie zrobię tu.
Zatrzymajcie się! Dobra.
Pyk, pyk, pyk.
I oni nie chcą chyba się zatrzymać.
Ale Ren, gdzie ty jesteś?
Ja miałem plan, plan, to był to plan.
Ty masz plan i zostawiasz mnie samą na dwóch?
Dobra, jedziemy! Go, go, go!
Ale to jest taki plan, bo ja umknę i im ich uwadzę, czy coś w tym stylu, no nie?
Dobra. Hot sześćdziesiąt dziewięć, Hot sześćdziesiąt dziewięć!
Aha.
Daj mi swoje Oreo, Paweł.
Oreo?
Oreo?
Tak.
Co ty mówisz? O czym ty gadasz w ogóle do mnie teraz?
Mm. <laughs>
<laughs>
<laughs> Co?
Nie wiem o, czy, o co chodzi, ale tak.
Chcesz czekolady?
<laughs>
Co?
Nie o to chodzi.
Chyba ciasteczka.
Głodnemu chleb na myśli.
Czyli jesteś głodny i zjadłbyś Oreo sobie?
Zatrzymaj się, N C I S Secret Service!
No i mnie wypchnął.
Jest! Wypchnięta została, patrz!
No i nawet tego nie mogę teraz wyciągnąć, ale...
O, wypchnęła się.
E!
Dobra, trzeba jej ten skuterek od ognia.
Nie, bo ona chce mi wyciągnąć autka.
Przepraszam.
To trzeba...
Uważaj!
No.
Proszę wysiąść.
Pędzę, pędzę na wsparcie.
No.
Muszę skuterek sobie teraz wyciągnąć. Czekaj chwilę.
Oddawaj auto, łobuzie!
Dobra, oddam, ale lepiej skuterek wyciągnę. Oddam, ale skuterek wyciągnę.
Stop!
Stop, stop, zatrzymam go. O nie.
Ty, Ren, normalnie przejedź. Ej, zaraz.
Jechałem po, po lądzie.
Co to było?
No bo da się.
Ja widziałem samego siebie.
Nie mogę? Dobra, to teraz ci oddam.
E, dobra, Ren kotem ucieka.
<laughs>
No i co jest grane?
No nawet nie zrzuciło mnie. Odkryłem system, patrz, wracam sobie do wody.
Skuterek. Poproszę skuterek.
Nie pchaj mnie!
Ten skuterek w takim miejscu utknął, że...
Ja nie mogę, dobra, ej, bo on już dojeżdża, nie?
Chwila, my tutaj
Skuterek.
Zrobię to skuterem.
ratujemy skuterek, no.
Skuterek.
To jest szybka runda, Yoshelka.
Hop, hop.
Yoshelka, chodź.
Nie da się, bo <laughs>
No jest, dobra.
Szybka akcja!
zamknąłeś na skuterku.
<laughs>
O nie!
Robi jak
On
Dobra, fajnie
Yoshelka.
płonie!
się.
To nie!
To moje auto!
On płonie!
Co się tam dzieje?
Dobra, biegnę.
<laughs>
Czekaj! Dobrze!
No nie, ale jakim cudem byłeś tak blisko i rakieta nie wybuchła też w ciebie tam?
Nie może być dwóch kotów!
Eee, eee,
Eee, tak wyszło.
To jest...
Dobra, jadę, Bert Bert.
w życiu mnie nie znajdziecie.
<laughs>
W ogóle.
O, a nie w mnie, no!
Ej, to Bertbert byłeś ty? A, okej.
Tak.
A nie, luz, luz.
Dobrze, może wykończą się sami?
<laughs>
Dawaj!
Nie.
Już prawie wjechał Berta.
Pięknie! Oszukaliśmy trochę, to się przymruży oko, nie?
No i się sam przy, przyznał się sam, nie? Możecie go tam zwyzywać od parów.
Co? No bo, ale nie, no bo tak, wy też tak zrobiliście.
Od paru.
No.
Yoshelka na samym początku.
Nie.
Ja nie.
Ja nic nie
E, czy ten, czy Ren,
Ja nie.
zrobiłam.
czy później? Nie, ale tak było, no
Co?
Ja nie oszukuję, ja tylko
widać, byście widzieli.
Mi utknął.
zapewniam mismasz, miszmasz.
Mi utknął skuterek. Nie mogłam nic zrobić.
Ja, ja tutaj tworzę miraż.
Dobra, Bert, Bert, robimy to.
Ja tworzę miraż, patrz Yoshelka.
No dobra, dobra.
<laughs> Miraż.
Co ty tworzysz?
Jeszcze ci powiem, Ren.
Że złudzenie.
Ten twój, ten twój, ten twój y, pierwszy...
To ty C S-a, czy co?
Czekaj, czemu jestem spa... Aha, to...
Ja chcę, ja chcę tego.
<laughs> O ten miraż chodziło właśnie.
Dobra, chodź, w ogóle weź tutaj daj to.
<laughs>
Tak, tutaj, nie?
O.
No.
Tak jak wcześniej, nie?
Nie, oni, oni coś tam planują, musimy tam szybko pojechać.
Co? No oni coś tam, oni robią jakąś blokadę drogową, coś tak czuję.
No i dobrze.
Ja to czuję.
Przebijemy się spokojnie.
Dobra, go, go, power, koteł.
G I Joe.
Dobra. Będzie, ale trochę... A, no dobra, nieważne.
Co tam się dzieje?
Będzie dobrze. Bo tutaj nie mogę, nie?
Co tam robicie?
Nie mogę.
<laughs>
No.
Co to, Ren, robisz?
To ja nic. To, to nie ja to zrobiłem.
<laughs> Nie, ja to zrobiłem, no no.
<laughs>
Pomogę ci. No ej, chciałem ci pomóc.
Dobra, proszę bardzo.
A wyszła kanapka.
Hop, hop, hop.
Taka no.
Paveł jest dla ciebie, Yoshelka, dawaj.
Nie!
Aha, to już tak, wiem na całe życie.
Tak ci pokażę.
Jak to działa?
<laughs> Wiesz, na całe życie?
Wow.
No to świadoma wiedza, świadoma.
Dobra, płyniemy.
Czemu ty to posuwasz?
No i najgorsze, najgorsza decyzja
No i
Pomogę.
ever.
Oła.
popłynąłem.
<laughs>
Paveł, paruwo jedna, chodź tu.
Co? O co ci chodzi?
Zatrzymaj się.
Ja po prostu płynę.
Puść to W. Puść to W.
Widzisz, Paveł ci pomaga, Bertbert, no.
Ja nic nie trzymam przecież.
Mhm.
Puść to
O, o.
O co ci chodzi?
W.
Ja po prostu płynę.
Jest dobrze.
Będzie dobrze.
No puść to W!
<laughs> Będzie dobrze.
<laughs> Nic nie puszczam.
<laughs>
O, patrz, paluszek dla ciebie, Yoshelka.
Jednoznacznie tylko ten film się wtedy kojarzy.
Oj!
A żebyś spadł teraz, no.
Nie przejmuj się, będzie dobrze.
Nie, nie spadłem. Płynę dalej.
Mhm.
Płynę z wiatrem. Przecież.
A chyba z wodą chciałeś po powiedzieć.
Czekaj!
Pomagam ci, ty!
Co mi pomagasz? To ma być pomoc?
Pomagam ci!
Przemoc.
Ej.
O! Skuterek się odblokował.
Nie mówcie, nie mówcie tak głośno.
Dobra, już nie.
Yeah!
I w drugą stronę jedzie. Niech będzie.
No tak, cześć Bert Bert. Czekaj, pomóż mi.
Bardzo dobrze.
<laughs>
Nie, nie w twarz, co ty robisz?
Mogę.
Bertbert, to jest impostor, to jest przebrany Ren na tym skuterku.
No.
Pomóż!
Dobra, dobra, zawracam, zawracam.
Zniszcz go, dawaj.
Wow, jest, wybiłem się na arenie.
Serio?
Co zrobiłeś?
A myślałem, że działa to w drugą stronę.
Wybiłem się do góry i płynąłem dalej, płynę dalej.
No halo!
Wow, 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 Yoshi, Yoshi.
Wiedziałem, że skorzystasz z mojego miliona subskrypcji.
Dobra, Bertbert, pięknie, ładnie.
Proszę się zatrzymać, do kontroli.
Bertbert, płyń za mną, patrz tu.
Ja, ja, ja nie mogę się wychodzić do kontroli.
No ale patrz jakie tryhardy. Patrz jakie tryhardy.
Tamtędy. Go, go, power, szybko dojeżdżają do nas.
Ale patrz jakie tryhardy.
Szybko.
No nie blokuj!
Nie blokuję. Dobra, Bertbert, trzymaj ich tam.
Mm.
Dobra, trzymam ich.
Hop. Dobra, potknąłem się.
Proponuję zniknąć.
Się potknąłem.
Dobra, trzymam ich. <laughs> Trzymam ich.
Eee,
Potknąłem się.
No nie, nie udało mi.
Nie mogę jechać.
Paweł, mam sojusz dla ciebie.
Co tam? Hop.
O nie, o nie, Paweł, jak
<laughs>
O kurczę.
śmiesz mnie atakować? Co jest w ogóle?
Nie, nie atakuję cię.
<laughs>
Aha! No co za paruwa?
<laughs>
No co za paruwa?
Zostanie tylko jeden. Tylko ten jeden został. Co byś chciała, Yoshelka?
No i nic mi nie zostawiłeś, tak?
No halo!
No nie, no bo ciebie tu nie ma. Wsiadaj do mnie, wsiadaj do mnie, Berber, wsiadaj.
Paweł Paruwa, co za tryhard?
Au.
Ale potknąłeś się, czekaj, czekaj, bo Yoshelka mnie zaraz będzie chciała.
No jeszcze go trącasz.
Przestań.
Oddaj to auto.
Yoshelka, przestań, zostaw mnie.
Oddaj to auto.
Ej, bo Ren ucieka. No czekaj, no daj mi.
Nieprawda.
Powiedziałam, zostaw.
<laughs> Ja nigdzie nie uciekam, ja cały czas jestem
<laughs> O!
Dobra, dobra, teraz.
na...
Co za paruwa.
Czekaj, bo utopię. Ej, utopię zaraz auto.
Za paruwa i tryhard. No i dobrze ci tak.
Wsiadaj. Szybko wsiadaj, Berber, bo się utopimy. Dobra, jedziemy po Rena.
A czy Ruiner nie umiał skakać czasem?
Oczywiście.
Umiał, ale Paweł lubi dramatyzować. No Ren.
O. Hop, hop, hop.
Myślę, że Ren się gdzieś ukrył, gdzie nie będziemy mogli się dostać.
Aha, prawie, że tak.
E, mówisz?
Będziecie mogli.
Oczywiście, wy tak.
Ale dam wam kopa.
A gdzie tam skaczesz? Co jest? Raz, dwa, trzy. <laughs>
A to tam gdzieś niżej chyba, dobra.
Jak niżej.
Nie, tu wyżej, tutaj.
Wyżej.
A widzicie mnie na radarze?
E, oczywiście, że tak.
Wysoko jest.
Dobrze, to proszę się wspinać.
Niczym orzeł na... O, proszę bardzo.
Ej, co jest?
Co?
A, dobra, spoko, patrz, bo on na dach...
Dobra, trzeba tam...
Nie, Berber, nie wysiadaj!
O, ty jeszcze Bert Bertowi robisz.
Chłopie, ja tam wjadę.
Dobra, jest ground unit and air unit.
Tak, wjedziesz? Wjedziesz?
Chłopie, ja tam wjadę na górę.
Ja to chcę zobaczyć, jak tam wjeżdżasz.
No patrz na to. Patrz i ucz się.
To patrzę i się nie uczę.
<laughs>
No, prawie jesteś, prawie.
No prawie się udało.
O, siema, Bertbert.
Cze.
<laughs> Nie, co?
Dobra, no niestety, ale chyba y, muszę, poddałem się troszeczkę.
O ja!
Jakim cudem przeżyłeś, kurde?
Dobra, idę tam, idę tam do ciebie.
<laughs> Jakim cudem ty to przeżyłeś?
Skoziołkował, zrobił mnóstwo tych.
No potrącił mnie! I stoi na mnie i zginąłem.
O jajku.
Teraz równa walka.
Rozwal go, rozwal go, Bertbert!
A?
Ale czemu własnego teammate'a ten nawalasz? To Bert,
Czemu mnie bijesz?
Dawaj, to nie ja jestem!
Kurwa.
to, to Ren zginął.
Dawaj, naparzaj!
To jest impostor Amogus. Amogus.
Naparzaj, naparzaj pięściami!
Ej, pięć, pięć, pięć sekund.
Szybciutko po tych schodach. Szybko po tych schodach, szybko.
To są, to nie są schody, tylko drabina, kobito.
O jajku.
Kto zwyciężył? Nie!
Ej,
Przegraliśmy!
Przegrali.
zwyciężyliśmy?
Nie!
Tak. Tam ostatnia sekunda została chyba.
No, bo czas się skończył. No.
E, dobra, słuchajcie, ja myślę, że, że tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek.
Myślałem, że to my na czas wygrywamy. Kurde. <laughs>
Też mi się tak wydaje.
Dzięki za uwagę, trzymajcie się, pa pa!
Pa, pa, do następnego.
Na razie.